Święta w czasie okupacji były bardzo przede wszystkim skromne. Nie zapomnę świąt Bożego Narodzenia w trzydziestym dziewiątym roku, gdzie właściwie był tylko jeden płacz, choinki nie było, nikt jej nie przywiózł, dlatego że było trzydzieści stopni mrozu. Był opłatek oczywiście przyniesiony z kościoła. No i cóż, Wigilia wyglądała w ten sposób, że były życzenia, dzielenie się opłatkiem, bardzo jakaś skromna kolacja, jakaś kapusta, kartofle, nie wiem, może jakieś ciasto upieczone przez mamę w cudowny sposób, bo różne rzeczy się robiło z kaszy jaglanej, z mąki najróżniejszej. No i trochę śpiewania kolęd, ale to już było bardzo ciężko, bo głos zamierał w piersiach. Jak się pomyślało, że nie ma Warszawy prawie, a przede wszystkim, że nie ma naszych bliskich i nie wiemy, co z nimi się stało. Ale żyć trzeba było. Natomiast tu trzeba by powiedzieć jedną rzecz, która była coś, co budziło i podnosiło ducha w tych straszne, właśnie pokazywały, nie mogło być na przykład biało-czerwonej flagi, bo by prawdopodobnie rozstrzelali wszystkich tamtejszych księży i tych, którzy zwiedzali, ale były różne akcenty. Na przykład była ta słynna kotwica, Polska walczy. Potem było to tak ułożone, że przypuśćmy było wiadomo, że to chodzi o rozstrzeliwanych Polaków, czyli jakieś worki, bo na ogół byli rozstrzelywani przecież w workach z zagipsowanymi ustami. Czy jakieś czy rysunki takie, czy właśnie kotwica, czyli Polska walczy, czy mury, które runęły, zdjęcia przedwojennej Warszawy, palący się zamek królewski. No, najróżniejsze elementy patriotyczne, oczywiście odpowiednio dobrane i odpowiednio ukryte, ale nie na tyle, żeby nie można się było domyślić. Były kolejki, stało się nieraz po dwie godziny w kolejce, żeby przez te parę minut zobaczyć, pomodlić się i uświadomić sobie, że jednak jest Polska, że ona wróci, że ona będzie. I to zawdzięczamy tym grobom.